Coś tam jest, ale to chyba not designed to walk around. A czekaj, użyjemy quick save'a. <clears throat> To ja pierdolę. Godzina dwudziesta druga. Jeszcze tak późno to chyba nie nagrywałem. I co robimy? Idziemy do miasta od razu? Z buły? Z bomby? Na początek. Jakżem mówił, takżem zrobił, czyli już aktywowałem quick save. Gromi trolle, ziele dla bala, kada. A właśnie, panowie. Trzeba znaleźć zbieraczy towaru. No i odebrać od nich porcję. A to spoko. To jest jak najbardziej okej. Bo ja wiem, co robić w takim układzie. Czyli <laughs> znowu bieganina. Ja, dobra, dzisiaj obiecuję trochę, pomontuję ten filmik. Poucinam to, gdzie będzie biegane. Też mogę nagrać dłużej. Bez spiny. A czekaj, mimo wszystko zrobię backup. Który dzisiaj mamy? Dziesiąty, zero dziewiąty. Zrobię backup na wypadek, jakby się coś spieprzyło. Czyli tak, teraz panowie idziemy do zbieraczy. No ja tak chyba wam przytnę, jak będę tu, tu, tu i bum. Tak będzie najlepiej, zdaje się. Tu gdzieś jeszcze jagódki niewyzbierane. O właśnie. A ile ich mam? Bo tu zaraz bonusy wjadą, tak? czternaście. trzynaście. Ja mogę w ogóle je zachować, tak honestly, do poziomu Jarkendaru. Bo tam zdaje się będzie recepturka, która y, jest bardziej efektywna. I faktycznie pozwala na chyba dwa razy tyle. Tworzenie dwa razy tyle miksturek. Po prostu podwójnie. Z jednej porcji robisz dwie poty. Kurde, ale powiem wam szczerze, dobrze się tego Gothica gra. Tak <laughs> honestly, kurczę, dobra gierka. Wiadomo, że to jest bardziej mulenie takie, ale jest spoko, jest zajebiście. Przymulić na Gothicu. Tu coś jest? Ty. Coś tam jest, ale to chyba not designed to walk around. A czekaj, użyjemy quick save'a. <clears throat> To ja pierdolę. Dobra, to co? <laughs> Widzimy się u zbieraczy. Chyba tak. Zobaczmy w ogóle, co mówią na internecie, na newsach. Jako że ten gameplay gothicowy to jest... No wolny, bo tu już potwory wybite, tu już się nic nie dzieje. Doctor Who, R P G, Ender L S C, jakieś tam mody do Skyrima. Code provides. Same gówno, ty. Four players co-op Disney Illusion Island will be Nintendo Switch exclusive. No, zajebisty news. Jakby kogokolwiek jeszcze interesowały gry w stylu Cupheada. Znaczy, niby był fajny, ale Atomic Heart dalej będzie przełożone. Imo ta gierka będzie większym failem jak Cyberpunk. R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt G P U deal costs less than R T X thirty eighty Ti. Rozumiecie? trzydzieści dziewięćdziesiąt. <gasps> O cholera. trzydzieści dziewięćdziesiąt tańsze u jakiegoś vendora niż trzydzieści osiemdziesiąt Ti. No i to jest news. To jest cholerka newsik. Czekaj, bo mnie tu atakują. Co tam dalej? September fifteenth. Przysłał mnie Kadar. <gasps> Ja pierdolę, nie założyłem przepaski. Broj. Ha. Jak tą przepaskę byś sprzedał, nie? To w pizdę sobie zepsułeś całego returninga, by the way, bo nie tylko nie możesz wykonać questów, ale chyba jakbym był na Golasa, to też by to w sumie zadziałało, chyba. Elder Scrolls six Dungeons need to be more like Oblivion than Skyrim's. Coś wam powiem odnośnie tych Skyrimów właśnie i Fallouta, nie? Bo ja teraz to grałem i te gry są no mega, one są śliczne, one są mega dobre. Tam fun jest naprawdę genialny. Next level po prostu funu.
Hej, ty!
O, po, poparcie. Jako że zabiłem trolla, to on nas poprze. Popcha nas. Jest mega duży fun z tych Fallouto podobnych produktów. Fallouty, Obliviony, Skyrim, mega fun. Ale co tam leży? Tam movementu nie ma, bo tam postać porusza się jak pierdolony czołg. Serio, wy możecie powiedzieć, że w Gothicu movementu nie ma. No nie, movement siako taki jest. Dochodzi do tego szybkie bieganie, więc już zaczyna być fajnie. Dochodzi do tego unikanie potworów, walka dynamiczna. Movemencik basic jest w Gothicu, może sprawiać przyjemność.
Natomiast w tych Falloutach, o Jezu kochany, postać jak sprintujesz, nie możesz skręcać szybko. O pięćdziesiąt albo o siedemdziesiąt procent ucinać i wiecie, czułość myszki, nie? To jest... <laughs> Ogólnie te gry są fajne, bo tam no, bardzo dużo kontentu na długi czas, ale cholera, Bethesda robi czołgi, wiadomo, bo to jest pod kontroler, żeby to się grało, nie powiem, że lepiej, no ale bardziej imersyjnie, cudzysłów. Nieważne. <clears throat> Bethesda co musi zmienić, to dynamiki trochę dodać do tych swoich pierdolonych gierek, bo tam jeden atak toporem czy coś w Skyrimie to zajmuje ze dwie sekundy. Maczugą chyba najwolniej się atakuje. Hanis. O, ale mi zapodał ziela, ty. sto sztuk. Zawodnik. Ja za to to bym życie sobie na nowo <clears throat> rozpoczął. Ułożył. Czekaj, to trzeba przespać w ogóle ten deszcz. Pieprzony. A i oczywi- oczywiście teksturki są wodne, bardziej niźli niewodne, czyli no, tekstury to tam pieprzyć, ale to, że kolor się robi taki szaro, srebrno, błyszczący, to to jest niewiarygodne. A, tu zaraz zielono. Ja pierdzielę. Filtr w lesie na zielono beka. A to chyba też się tak pieprzy, bo tylko i wyłącznie dlatego, że jestem... Pająk mi po ścianie pełza. Tylko i wyłącznie dlatego, że jestem w lesie, to po deszczu to tak zielono było. Normalnie aż tak zielono nie jest. A przynajmniej tak mi się wydaje. Patrzcie te kolory, nie? Totalnie są osrane. Toż to... Ja wiem, jak to zrobić. Można by wyłączyć te efekty na teksturach. Nie wiem, czy to by pomogło, ale chyba wyłączyłoby zupełnie. Chyba.
Muszę już.
Chyba wyłączyłoby ten efekt błyszczenia, bo to mnie tak tiltuje o to gówno jakich mało. A jeszcze jedni y, zbieracze będą przy kamiennym kręgu obok Onara, w sensie Lobarta. Co tam dalej na wiadomościach? Cyberpunk twenty seventy-seven expansion will be will need to be beyond polished. Czajcie to. A oni dalej się pompują o Cyberpunku. No nie mogą, nie mogą chłopy tej grze odpuścić, powiedzieć krótka piła, dobra, zjebaliśmy. Co to w ogóle za akcentowanie? Zjebaliśmy. Zjebaliśmy. I gra jest do dupy. Nie wiem, ostatnio się wypowiadam jak totalny kmiot. Ale jestem, no nie mówię po polsku na co dzień.
Także cholera, mój polski podupadł. Remembering Elder Scrolls Redguard.
Czego jej już
The little known flop that led to Skyrim.
nie
Wiecie, co jest pompą?
pracuje niemal przez cały dzień.
Że voice aktorzy z Redguarda, nie wiem, czy ktoś grał,
Pokaż mi.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
albo w ogóle widział gameplay na YouTubie.
Niczego jej już
Voice aktorzy z Redguarda byli tymi samymi voice aktorami u Bethesdy aż do czasu Skyrima, co
Przyszło do
Przecież wiedział o tym wcześniej.
ciekawe. To jest w ogóle pompeczka, jak o tym pomyślicie, bo to minęło dwanaście, czternaście lat z jedną firmą.
Co do ty.
Tak?
Wiem, gdzie przebywają zaginieni.
Czego?
Porwano ich.
Co daje ci pewność?
Czytałem jego rozkazy. Patrz.
O, muszę cooling wyłączyć.
Do...
Dynamic cooling. W sensie nie chłodzenie, tylko cooling. Bo widzę, że jak zmienia szybko kamerę, to się tam za mną jeszcze renderują yy, elementy.
Nie.
Więc się poś...
Aha, to najpierw do... <gasps> Pierdolisz, to drugi rozdział teraz będę mógł jako nowicjusz?
Przecież wiedział o tym wcześniej.
O, panie i panowie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
To ja tylko nie chcę spieprzyć. Tylko chcę być tak, mieć pierścionek na bieganie, to jest teraz najważniejsze.
Tylko Ino wie, co jest dobre, a co złe.
Druga sprawa.
Sam by na to nie wpadł.
No zobaczymy, bo nie chcę też... Zobaczymy.
Stu tylko...
Muszę poroz...
Czy wiesz, ile...
To naprawdę nie mój problem.
Bra. Czyli nie mogę jeszcze, cholera. No muszę być tym nowicjuszem pierdolonym, bo chciałbym zanieść wiadomość Hagenowi. Ech, jeszcze nie. A z kolei nie mogę wykonać questu u magów wody, żeby być członkiem kręgu magów wody.
Przyszło mi to do głowy.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
A czekaj, mogę być członkiem kręgu magów wody, tak?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Nie chcę spieprzyć.
Nie mówię ci przecież.
Tam gdzieś jakieś save'y, backupy były, ale...
Jestem...
Dostarcz...
Nie.
Pomów z lo... Sądzę. Dowiodłeś niniejszym. Niech cię Adano schro... Czekają na... Chyba nie za...
O, git. No to powinienem zrobić tam backup gdzieś, a teraz to już pieprzyć. <laughs> Co będzie? Jak spierdolę, to przestanę grać w Gothica, naprawdę.
Nie mówię ci przecież.
Bo istnieje szansa, że jak dołączę do kręgu magów wody,
Czemu nikt mnie nie słucha?
to jako że już wykorzystałem ten dialog, że potrzebuję listu, to nie będę miał tego listu do Saturasa. Teoretycznie, no to, to jest takie gdybanie.
Powinno się zresetować w momencie, kiedy już dołączę do magów wodnych. Zobaczymy. Tu kolejność akurat ma znaczenie. No nie chcę powiedzieć, że się spierdoliło, ale mogło, wiecie. Gothic to jest gra jednego wyboru. Źle poprowadzisz dialog, out. Don't even come closer. Tak, i tu jest trzecia grupa zbieraczy ziela. No i git. I to już wszystkie grupki. I można teraz wrócić do pecika. I zdaje się, już będziemy oficjalnie chyba nowicjuszem? Nie wiem.